Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po stu dwudziestu trzech latach cierpienia, represji i niewoli wielu pokoleń naszych rodaków Polska odzyskuje wolność i swoją ojczyznę. Ojczyznę, którą my dzisiaj powinniśmy strzec. Wolność, która ma nas łączyć, a nie dzielić. W tym szczególnym dniu, kiedy gromadzimy się w symbolicznym miejscu naszego miasta, rodzi się refleksja. Czy dobrze potrafimy wykorzystać tę wolność? Czy pielęgnujemy ją należycie? Czym dla nas jest nasza ojczyzna? Cieszę się, że wśród uczestników dzisiejszej uroczystości są uczniowie naszych szkół, gdyż dzisiejsze spotkanie jest dla nich praktyczną lekcją historii naszej ojczyzny. Co to jest ta ojczyzna? Takie pytanie zadała mała sześcioletnia dziewczynka. Mamo, co to jest ojczyzna? Trudne pytanie. Jak odpowiedzieć dziecku? Pozwolicie Państwo, że przeczytam wierszyk, który jest wspólną odpowiedzią mamy i córki. Co to jest ojczyzna? To te kwiatki, co rosną na łące. To bociany śnieżno-białe, wiosną nas odwiedzające. To jest Ala, koleżanka moja, tu ze szkoły. To są barwy narodowe, biały i czerwony. To mój dom jest, tu, w Szczecinie, a w nim mama, tata, no i przecież zapomniałam, że mam jeszcze brata. To jest duma, to jest honor, takie trudne słowo. Ja rozumiem, że ten honor trzeba mieć obowiązkowo. Być otwartym, prawdomównym. Wówczas przecież wiecie, wszystko łatwiej zdobyć można, milej jest na świecie. Lecz nie zawsze tak bywało. Dawniej mój pradziadek po kryjomu język polski ćwiczył w szkolnej ławie. Ta ojczyzna to jest Polska. Tu się urodziłam. Ja ją kocham i szanuję. Ja ciaś Marcelina. Taki wierszyk powstał, aby małe sześcioletnie dziecko zrozumiało, co to jest ta ojczyzna. Czy trudne pytanie? Szanowni Państwo, W dobie szalejących wojen i tego wszystkiego, co widzimy dzisiaj w przekazach, rozpaczy rodzin, rozpaczy dzieci, naszą powinnością i obowiązkiem jest dzisiaj codzienne dbanie o to, aby nasze najmłodsze pokolenie, aby nasze dzieci, aby nasze wnuki już zawsze taką piękną ojczyznę miały, jak mała Marcelina. Dziękuję bardzo.
W dniu jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku marszałek francuski Foch w imieniu państw sprzymierzonych podyktował delegacji niemieckiej warunki zakończenia działań wojennych. Niemcy podpisały rozejm. Było to w wagonie kolejowym niedaleko Compiègne pod Paryżem. W ten sposób zakończyła się pierwsza wojna światowa. Brały w niej udział trzydzieści trzy państwa, a w czasie jej trwania zmobilizowano siedemdziesiąt milionów ludzi. dziesięć milionów z nich poniosło śmierć, a prawie dwadzieścia milionów zostało rannych. Upadły trzy cesarstwa, zniszczono dorobek, na który pracowały całe pokolenia. Po wojnie zawarto nowe traktaty pokojowe, zmieniły się granice państwowe oraz formy rządów.
Dzień jedenastego listopada został ustanowiony Polskim Świętem Narodowym ustawą Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku i pozostawał oficjalnie świętem państwowym R P do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym komunistyczne władze P R L jako święto państwowe ustanowiły dzień dwudziestego drugiego lipca. Święto Niepodległości, obchodzone w dniu jedenastego listopada, zostało przywrócone przez Sejm Rzeczpospolitej Polskiej dopiero w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym.